Dzień dobry, witam serdecznie rodziców klas pierwszych i klas przedszkolnych 0, czyli oddziału przedszkolnego. Nazywam się Regina Hetak, jestem dyrektorem Szkoły Podstawowej numer 23. Proszę Państwa, jeżeli dokonaliście wyboru lub wahacie się przed wyborem, to uważam, że jeżeli wybierzecie naszą szkołę, będzie to wybór na pewno trafiony. Nie chciałabym tutaj długo zabierać czasu, ponieważ czas dla wszystkich jest bardzo ważny i jeżeli będę zbyt długo mówiła, myślę, że będziecie Państwo znudzeni i przystąpię do prezentacji osób, tego, co chcielibyśmy Państwu powiedzieć. Myślę, że będzie to chyba najbardziej trafne, bo najwięcej o życiu szkoły, o wszystkim mogą powiedzieć nasi nauczyciele, przedmiotowi nauczyciele, specjaliści, których właśnie za chwileczkę Państwu przedstawię. Proszę Państwa, żeby nie przedłużać, poproszę o zabranie głosu panią Alicję Gierszewską, która
Ja?
będzie przydzielona do klasy 0. Pani Gierszewska widzę, że siedzi w klasie 0, bo tam taki piękny malunek, także oddaję głos.
Witam serdecznie. Zerówka. Zerówka w naszej szkole odgrywa ważną rolę i pamiętamy o tym, że z jednej strony jest to grupa przedszkolna i mamy tego świadomość, że dzieci w tym wieku potrzebują bardzo dużo ruchu i zabawy, więc dbamy o zapewnienie im tego rodzaju potrzeb. A z drugiej strony już przygotowujemy te dzieci do klasy pierwszej. Pomagamy im rozwijać się emocjonalnie i społecznie. Przez ten zerówkowy rok dzieci integrują się, bardzo zżywają się ze sobą. Dlatego też nasze grupy w całości idą do klasy pierwszej. I wrzesień nie jest już dla nich taki straszny, ponieważ dzieciaki mają możliwość zbudowania relacji z kolegami, pozycji w grupie, a także zaznajomienia się ze zwyczajami szkolnymi. Zerówka daje możliwość spokojnego wejścia w nowy etap edukacyjny, uczestniczenie w życiu szkoły, braniu udziału w konkursach.
udziału w imprezach szkolnych, takich jak kino, teatr, wyjazdach na wycieczki z klasami 1-3. Inną rzeczą, którą realizujemy w zerówce, to ścisła współpraca całego grona specjalistów, w tym pedagoga, psychologa, logopedy oraz innych nauczycieli prowadzących zajęcia na przykład z języka angielskiego, opcjonalnie z religii, oczywiście z rytmiki, także ukłony tutaj dla pani Brydzi Golik. Należy pamiętać, że objęcie dzieci sześcioletnich obowiązkowym rocznym przygotowaniem wymaga także uwzględnienia w podstawie programowej umiejętności zakresu czytania i przygotowania do umiejętności pisania, a także umiejętności matematycznych niezbędnych do podjęcia nauki w szkole. Stanowią bowiem one bazę do dalszej nauki w szkole podstawowej. Czyli zaczynamy czytanie, przynajmniej podejmujemy próbę pisania i dbamy o to, aby nabyć podstawowe umiejętności liczenia. Dzieci wraz z nauczycielem biorą udział w wybranych projektach realizowanych na zajęciach, czy to ekologiczno-przyrodniczych, czy to plastycznych, bądź związanych z literaturą dziecięcą, ale wymaga to poznania dzieci, ich preferencji, uzdolnień, a przede wszystkim potrzeb. Zajęcia w zerówce odbywają się w określonym rytmie, w godzinach od 8:15 do 14:00. Potem albo są odbierane przez opiekunów, albo zajmują się nimi nauczyciele świetlicy. I zaręczam tutaj wszystkich, że świetlica nie jest u nas tylko przechowalnią, ale nauczyciele świetlicy angażują się w zajęcia i prowadzą je zgodnie z zainteresowaniami dzieci. Dzień zerówkowy zaczyna się od przywitania, krótkiej zabawy, potem śniadanie, przygotowane niestety we własnym zakresie. I około 9:30, 10:00 dzieci zaczynają zajęcia dydaktyczne. Następnie zabawa bądź ruch na świeżym powietrzu, zajęcia ruchowe. Około godziny 12 jest obiad. No i po obiedzie również zajęcia ruchowe na świeżym powietrzu, placu zabaw, boisku albo w ogrodzie. Mamy do dyspozycji dwie sale w zerówce.
w tym do zabaw i nauki, i zaraz postaram się krótko przedstawić, oraz własny sanitariat. Tak to przedstawię teraz bardzo ładnie salę naszą. To jest ta jedna sala duża wraz z miejscem na środku do zabawy. I teraz przejdę jeszcze do następnego pomieszczenia. I tutaj znajdują się sanitariaty podwójne, osobne. Jesteśmy w tej uprzywilejowanej sytuacji, że mamy własne zaplecze, tutaj własny basen sanitarny.
Teraz panią Agnieszkę Szołtun. Króciutko, pani Agnieszko.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Agnieszka Szołtun, jestem nauczycielem edukacji wczesnoszkolnej oraz oligofrenopedagogiem. Jak wiadomo, klasa pierwsza jest to zawsze stres, nowa grupa, nowe dzieci. W pierwszych tygodniach będziemy się starać, by dzieci się dobrze poznały, bezpiecznie czuły i razem z sobą dobrze się bawiły i będę szukać tych rzeczy, w których dzieci są dobre i w tych je umacniać. Będziemy pracować w klasie na pewno na poziomach, czyli patrzeć na indywidualne potrzeby każdego dziecka, by każde zaistniało w tym, w tym czuje się najlepsze. Najważniejsze dla mnie będą rzeczy związane z ruchem. Będziemy bardzo dużo się ruszać, wychodzić, szczególnie na świeże powietrze, które jest najcenniejsze. Będziemy pracować również w ogrodzie społecznym, który mamy blisko, mamy na terenie szkoły i tam dzieci będą sadzić roślinki, patrzeć, jak one rosną, będą o nie dbać, uczyć się cierpliwości oraz troszczyć i będą czuły się za coś odpowiedzialne. Będziemy również podejmować takie działania jak związane z ekologią czy zdrowym odżywianiem, które będą prowadzone w sposób eksperymentalny i warsztatowy oraz spotykać się z różnymi osobami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani Agnieszko. Poproszę panią Basię Mysłek.
Dzień dobry, nazywam się Barbara Mysłek. Nadaję w tej chwili z ogrodu, za chwileczkę go pokażę, ale najpierw chciałabym powiedzieć parę słów od siebie. Jestem nauczycielem edukacji wczesnoszkolnej i przedszkolnej z wieloletnim stażem. Jestem również oligofrenopedagogiem oraz logopedą szkolnym. Przez ostatnie 4 lata pracowałam poza edukacją wczesnoszkolną, głównie jako nauczyciel ucznia z niepełnosprawnością sprzężoną i jako logopeda. Natomiast właśnie będę miała przyjemność być wychowawcą klasy pierwszej B. I jako logopeda w związku z przybyciem nowych dzieci do naszej szkoły, dzieci z klas 0 i pierwszych, planuję przeprowadzenie w pierwszych tygodniach nowego roku szkolnego przesiew badań w celu zdiagnozowania ewentualnych wad wymowy. Następnie zaproponuję bezpłatne zajęcia logopedyczne w małej grupie uczniom, którzy takich zajęć będą potrzebowali. Jako nauczyciel, jako wychowawca zdaję sobie sprawę, że do klasy trafią dzieci z różnych środowisk, że każde z nich jest indywidualnością, ma inne doświadczenia, inne potrzeby, inne sposoby wyrażania emocji i dlatego będę starała się od pierwszych dni tworzyć taki zespół klasowy, w którym uczeń będzie się czuł dobrze, swobodnie i bezpiecznie. Chciałabym, aby uczniowie najpierw się poznali, zaakceptowali, polubili, abyśmy razem stworzyli zgrany zespół, w którym uczniowie pomagają sobie, pocieszają się nawzajem, wybaczają i potrafią współpracować. Mam nadzieję również na dobrą współpracę z rodzicami właśnie i pomoc w tworzeniu takich zdrowych relacji w klasie. Jak będę starała się osiągnąć to? Poprzez na przykład organizowanie uroczystości imprez szkolnych oraz wyjść i wycieczek, które doskonale integrują zespół klasowy. Poza tym poprzez właśnie stosowanie aktywizujących metod preferujących naukę, pracę w grupach oraz poprzez prowadzenie nietypowych lekcji, na przykład w ogrodzie, w którym aktualnie się znajduję. Natomiast chciałabym również włączać się aktywnie z klasą w życie szkoły i aktywnie uczestniczyć w wydarzeniach ogólnoszkolnych oraz w celu integracji uczniów w ramach edukacji przyrodniczej właśnie wykorzystać możliwości, jakie stwarza nam otwarty ogród społeczny. Czyli jest to miejsce takiego bezpośredniego kontaktu z naturą i miejsce, które może być wspaniałym miejscem do obserwacji zmian w przyrodzie, do wielozmysłowego poznania fauny i flory oraz do nauki szacunku do przyrody. Teraz jako nauczyciel wiem, że najważniejszym celem edukacji wczesnoszkolnej jest wspieranie całościowego rozwoju dziecka i zaspokajanie jego naturalnych potrzeb rozwojowych. Dlatego też nauka w klasach 1-3 ma charakter zintegrowany, nie ma podziału na przedmioty, a treści poszczególnych edukacji przenikają się i tworzą całościowy obraz, który łatwiej uczniowie przyswajają. Najważniejszą umiejętnością, jaką posiądą uczniowie klasy pierwszej, jest umiejętność poprawnego czytania, pisania, komunikowania się w sposób kulturalny i zrozumiały. Uczniowie poznają również podstawy podstawy liczenia, rozumowania, podstawy geometrii, orientacji przestrzennej. Nauczą się obcowania z przyrodą, dbałości o swoje zdrowie, o kondycję oraz szacunku do przyrody. I wreszcie uczniowie nauczą się samodzielności i podejmowania różnych aktywności w celu rozwijania swoich możliwości i zainteresowań. W klasie pierwszej zaproponuję uczniom wstąpienie do klubu pożeraczy książek, natomiast w klasie drugiej i trzeciej zaproponuję zajęcia z kolorowej ortografii oraz zajęcia kółka matematycznego, gdzie z uczniami będziemy przygotowywać się na przykład do konkursów szkolnych, międzyszkolnych, a nawet międzynarodowych. Także to tyle. Dziękuję z mojej strony.
Poproszę teraz panią pedagog Karinę Dułak, panią psycholog.
Dobrze, to ja rozpocznę. Jestem tu najstarsza w tym gronie, w tym naszym pedagogicznym gabinecie, bo pracuję już tutaj od blisko 17 lat. Poza typową pracą codzienną pedagoga polegającą na wspieraniu wszechstronnego rozwoju dziecka, prowadzę poradnictwo i konsultacje dla rodziców, skoncentrowane głównie na rozwiązywaniu problemów wychowawczych oraz wspieraniu rodziców w sytuacjach kryzysowych. Bez względu na to, jak trudnych sytuacji Państwo doświadczają, czy to może być doświadczanie przemocy, lęków, obniżonego nastroju, nadmiernego stresu, utraty kogoś bliskiego, to tu w gabinecie dokonujemy analizy i wstępnej oceny sytuacji oraz możliwych rozwiązań. Jesteśmy jakby pierwszym ogniwem tych działań wspierających. Następnie, gdy w naszej ocenie sytuacja wymaga pogłębionej diagnozy bądź rozszerzonych działań pomocowych, kierujemy rodziców do instytucji, które z kolei wspierają nasze działania. No i są to przede wszystkim poradnie psychologiczno-pedagogiczne, Centrum Interwencji Kryzysowej, Centrum Pomocy Dziecku i Rodzinie, Ośrodek Profilaktyki Terapii Uzależnień, często lekarze psychiatrzy, kuratorzy sądowi oraz funkcjonariusze policji. Pragnę dodać, że w naszej szkole od lat funkcjonuje bardzo prężnie wielospecjalistyczny zespół do spraw pomocy psychologiczno-pedagogicznej, skupiający liczną grupę oligofrenopedagogów, psychologów, logopedów, pedagoga resocjalizacji to ja, socjoterapeutę, surdopedagoga oraz seksuologa. Tak więc już na poziomie szkoły możecie Państwo bardzo często uzyskać dostęp do specjalistów w wielu dziedzinach. To tyle ode mnie, a teraz przekazuję głos naszej pani psycholog Adzie Mańskiej.
Tak, dzień dobry. Nazywam się Adrianna Mańska, jestem psychologiem u nas w szkole i właśnie działam w obrębie zespołu, o którym też powiedziała pani pedagog. Na co dzień pracujemy tutaj razem. Ja w mojej pracy skupiam się właściwie głównie na kontakcie z uczniami i w odpowiedzi na prośby rodziców, na prośby nauczycieli i uczniów przeprowadzam tutaj rozmowy wspierające, działania psychoedukacyjne w formie spotkań, mediacje rówieśnicze, w zależności od potrzeb. Staramy się generalnie tutaj całym zespołem stworzyć taką bezpieczną przestrzeń, w której uczniowie mogliby opowiadać nam o swoich potrzebach, o swoich problemach, swoich troskach. I myślę, że się to nam w miarę dobrze udaje. I w ostatnim czasie właśnie w związku z sytuacją pandemiczną obserwujemy, że jest to bardzo potrzebne. Dlatego też uznaliśmy za swój priorytet monitorowanie i wspieranie teraz dzieciaków w momencie, kiedy doświadczają bardzo różnego rodzaju problemów natury psychicznej i też emocjonalnej. Zresztą w ogóle często się zdarza, że jesteśmy tak naprawdę pierwszym ogniwem tej pomocy, pierwszym miejscem, w którym dzieciaki dają nam znać, że coś się dzieje i w ten sposób możemy też szybko zareagować, poszukać rozwiązań i odpowiedniego wsparcia. Oprócz pracy indywidualnej z dziećmi i młodzieżą zajmuję się też organizacją warsztatów w naszej szkole, szkoleń dla uczniów, ale także rodziców i nauczycieli z zakresu różnych zagadnień, rozumienia emocji i relacji, zdrowia psychicznego, czy też metod skutecznej nauki. Jednym zresztą z naszych najnowszych działań jest właśnie dołączenie do ogólnopolskiego programu, <laughs> tak, moich naszych wspólnych, do ogólnopolskiego projektu Szkół Odpowiedzialnych Cyfrowo.
Pani psycholog działa.
Myślę, że to jest dosyć istotne z punktu widzenia teraz trwającej nauki zdalnej i ciągłego przebywania w świecie internetowym. Program ten ma właśnie na celu w największym stopniu nauczenie uczniów i w ogóle przyzwyczajenie społeczności szkolnej do odpowiedzialnego i bezpiecznego korzystania z narzędzi cyfrowych. Co więcej mogę powiedzieć? Chciałabym też oddać na momencik głos naszej drugiej pani psycholog, która opowie nieco o swoim najnowszym dziecku, czyli o sali doświadczenia świata.
Pani Basia Sikorska.
Dzień dobry, Barbara Sikorska. Tak jak pani Ada powiedziała, chcę opowiedzieć o moim dziecku zrealizowanym w ramach budżetu obywatelskiego. Stworzyliśmy w szkole salę doświadczenia świata. Jest to takie miejsce, które można opisać za pomocą 3 razy R, to znaczy radość, relaks i rozwój. I myślę sobie, że to są takie trzy określenia i trzy najważniejsze rzeczy, które w tej sali będą się działy.
Nasze maluchy pod opieką nauczycieli, wychowawców, specjalistów, swoich opiekunów mogą poznawać tam świat, doświadczać różnych rzeczy. Starsi zaznają tam chwili spokoju, chwili relaksu. W sali prowadzimy i będziemy prowadzić różnego rodzaju zajęcia z zakresu koncentracji uwagi, wspomagania rozwoju wzrokowego, wspomagania rozwoju psychoruchowego. Liczne pomoce, które tam mamy, sprzyjają właśnie wszechstronnemu rozwojowi naszych uczniów, ale też przede wszystkim sprzyjają świetnej zabawie, ogromnej radości. A wszyscy doskonale wiemy, że nauka jest najbardziej efektywna, kiedy jesteśmy szczęśliwi i kiedy dzieje się ona właśnie przez zabawę. W sali zaraz będziecie Państwo mieli okazję zobaczyć, co tam mamy, ale tak pokrótce opowiem. Mamy światłowody, panele sensoryczne, piłki, kule plazmowe, domek sensoryczny, grający sześcian, hamaki, materace wodne, liczne podwieszone huśtawki. I to tak pokrótce o sali, ale oprócz zajęć, które ja wymieniłam, prowadzimy tam też zajęcia z gimnastyki korekcyjnej i tutaj chciałabym oddać głos pani Małgosi Paprockiej, która właśnie takie zajęcia prowadzi. Dziękuję.
Jestem magistrem rehabilitacji ruchowej i prowadzę zajęcia z gimnastyki korekcyjnej, a znajdujemy się tutaj na sali wyrównujące niedobór ruchu dzieci, ćwiczenia przeciwko płaskostopiu z przyborami i na przyrządach, ćwiczenia specjalistyczne przeciw wadom postawy. Podnosimy też ogólną sprawność w grupach i podczas ćwiczeń indywidualnych, które są według wskazań lekarza.
Panią kierownik świetlicy, panią Brygidę Golik i panią Martę Jezierską, która jest nauczycielem i świetlicy, nauczycielem muzyki, tak samo jak pani kierownik również jest nauczycielem muzyki.
Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Chciałyśmy tutaj powiedzieć, że nasza świetlica ma swoje imię, mianowicie nazywa się Stokrotka. Jest czynna od godziny 6:30 do 17:30. Hasłem przewodnim jej działalności jest Świetlica Stokrotka naszym drugim domem. Staramy się, by dzieci czuły się u nas bezpiecznie, były otoczone jak najlepszą opieką, spędzały mądrze i aktywnie czas. Odbywa się u nas wiele różnorodnych zajęć w ramach klubów świetlicowych, a mianowicie mamy klub plastyczny, gdzie uczniowie rozwijają swoje umiejętności plastyczne. Mamy klub muzyczny, w którym dzieci uczestnicząc uczą się śpiewać, tańczyć i grać na wybranych instrumentach. Mamy również klub gier planszowych, którego motto brzmi: jesteśmy samodzielni, kreatywni i innowacyjni.
A bardzo ważną działalnością w naszej świetlicy jest działalność klubu sportowego. Uważamy, iż zdrowy duch jest tylko w zdrowym ciele i dlatego mnóstwo czasu spędzamy na świeżym powietrzu, na boisku szkolnym oraz w salach gimnastycznych. Teraz mamy ciężki czas, czas pandemii, który mamy nadzieję wkrótce minie i że znowu w ramach klubu sportowego będziemy często chodzić, ponieważ dzieci to uwielbiają, do takich instytucji jak U7 czy Jump City. Prężnie działa też świetlicowy klub Zdrowego Misia, gdzie dzieci są uświadamianie o potrzebie bezpiecznego funkcjonowania w społeczeństwie oraz uczymy dzieci na przykład udzielania pierwszej pomocy. Istnieje również świetlicowy klub turystyczny, w ramach którego odbywamy na przykład wycieczki do lasu. Gramy w gry terenowe, pracujemy z mapą. W tym roku szkolnym powstał nowy klub, mianowicie Świetlicowy Klub Filmowy. I w każdy piątek odbywają się projekcje różnych filmów, bajek i dokumentów. Powstanie tych klubów świetlicowych jest swoistą innowacją i nowością, która jest przez cały czas doskonalona. I oczywiście całe życie świetlicy toczy się przy zachowywaniu wszelkich obostrzeń związanych z pandemią. Prowadzimy też wiele zajęć czytelniczych w ramach akcji Czytamy Razem, jak również funkcjonuje świetlicowy klub językowy, gdzie dzieci uczą się języków obcych, bowiem akurat w naszej świetlicy pracuje nauczyciel rusycysta i nauczyciel języka niemieckiego. Staramy się też jak najbardziej pomagać w odrabianiu lekcji, w nadrabianiu zaległości. Współpracujemy z dyrekcją szkoły, psychologiem, pedagogiem, wychowawcami. Wspólnie rozwiązujemy problemy i przede wszystkim współpracujemy z rodzicami. Bardzo ważnym atutem naszej świetlicy jest fakt, iż dzieci z klas 0 i pierwszych, czyli te nasze przekochane maluszki, przebywają w oddzielnych salach, my nazywamy to świetlice górne na pierwszym piętrze, w salach, o których już mówiła przyszła wychowawczyni klasy 0 Ala Gieryszewska, gdzie są łazienki, skąd dzieci nie muszą wychodzić i nie są narażone na żadne niebezpieczeństwo i przez to mają niesamowite, komfortowe warunki. Zaś dzieci z klas drugich i trzecich pozostają w świetlicach dolnych i przez brak przepełnienia w tych świetlicach również mają komfortowe warunki. Staramy się też jak najbardziej pomagać uczniom wymagającym szczególnej troski. Uczymy, by silniejsi pomagali słabszym, rozwijamy zainteresowania i zamiłowania dzieci i staramy się jak najrzetelniej sprawować funkcję opiekuńczą i dydaktyczną naszej świetlicy.
Ja jeszcze chciałam powiedzieć o obiadach, które w naszej szkole są wyjątkowo pyszne, prawdziwe, domowe obiady i każde dziecko może naprawdę bardzo dobrze i treściwie u nas zjeść. Reasumując, zapraszamy do nas wszystkich i jeszcze raz chcemy powiedzieć o zasadzie, która jest u nas zasadą naczelną. Świetlica Stokrotka naszym drugim domem. Nie wiem, tu dużo powie.
Mamy dużo instrumentów w świetlicy. Tutaj za nami znajduje się pianino i instrumenty perkusyjne, dzwonki chromatyczne, bum, bum, rurki i inne tego typu gadżety.
Akordeon.
Także muzyczne zajęcia są tutaj wszechobecne.
Witamy w Bibliotece Szkolnej. Przykro nam, że online, a nie na żywo, ale już niedługo być może. Nazywam się Elżbieta Ciemińska.
I Aneta Klejsa. Nasza biblioteka jest nieduża, ale każdy uczeń znajdzie tutaj miejsce, aby wypożyczyć książkę, poczytać, zrelaksować się w ciszy. Można też tutaj odrobić lekcje, korzystając z książek, komputera i naszej pomocy.
Korzystać z biblioteki mogą już zerówki. Specjalnie dla najmłodszych czytelników mamy wydzieloną taką niewielką czytelnię z pufami i krokodylem. Oczywiście uczniowie klas starszych też mają swoje wyznaczone miejsca, gdzie mogą czytać, odrabiać lekcje, uczyć się. Nasza biblioteka ma ponad 10 tysięcy woluminów, jest bardzo dobrze zaopatrzona w lektury szkolne i w nowości czytelnicze. Dla uczniów organizujemy ciekawe zajęcia, warsztaty literacko-artystyczne, różnego rodzaju zajęcia, takie czytelnicze właśnie, spotkania, ale również zajęcia na świeżym powietrzu, na przykład pikniki czytelnicze, happeningi.
W bibliotece realizujemy wiele projektów krajowych, ale nie tylko. Od 10 lat prowadzimy międzynarodową współpracę ze szkołami z różnych europejskich krajów poprzez projekty eTwinning. Nasze autorskie projekty były wielokrotnie nagradzane w Polsce i za granicą. Posiadamy też certyfikat szkoły z klasą 2.0 i certyfikat szkoły eTwinning.
Wszyscy wiemy, że czytanie jest bardzo ważne, rozwija wyobraźnię, bogaci słownictwo, ale również pozwala osiągać sukcesy w nauce. Wydaje mi się, że nasza biblioteka naprawdę stwarza dobre warunki do tego, żeby dzieci mogły utrwalać swoje nawyki czytelnicze, interesować się książkami, czytać. Mamy tu kolorowo, miło, przyjemnie i cichutko, jak czego czasami w szkole nam brakuje. Także zapraszamy serdecznie.
Do zobaczenia. <laughs>
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Także bardzo dziękuję. Będziemy kończyli nasze spotkanie. Proszę Państwa, jeżeli słyszycie nas teraz lub będziecie, zachęcam koniecznie do naszej prezentacji i odwiedzenia naszej strony internetowej, jak również do zapisania dzieci do naszej szkoły. Myślę, że nie będziecie Państwo żałować. Dziękuję bardzo.